Magdalena Pecka, witam Państwa serdecznie. Zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody. Brakowało śniegu na zachodzie i w Polsce północnej i dzisiaj już tam występują opady śniegu. Zrobiło się biało. Spoglądamy na naszą mapę pogodową, sprawdzamy, co będzie czekać nas w drugiej części dnia. Front atmosferyczny z opadami śniegu od Dolnego Śląska przez ziemię łódzką po Polskę północno-wschodnią. Tu występować będą opady na ogół słabego śniegu. Nieco mocniej po, może popadać jedynie w górach. Rozpogodzi się w Polsce południowo-wschodniej. Tutaj padać już nie powinno, za chmur wyglądać będzie słońce. Natomiast uważajmy, bo na południu silniej powieje wiatr. On w górach może tworzyć zawieje i zamiecie śnieżne. Jutro natomiast od południowego wschodu zacznie nasuwać się kolejna strefa frontu atmosferycznego. Będzie to ciepły front, więc tu występować będą opady deszczu stopniowo przechodzące aż w opady samego śniegu. Na zachodzie zrobi się nieco pogodniej. Uważajmy na mgły. Maksymalnie dwa stopnie na termometrach. O pogodzie ode mnie to wszystko. Życzę Państwu wspaniałego dnia. Do zobaczenia.